Oto najnowszy i ten bardziej zaawansowany gimbal od firmy D J I, czyli Osmo Mobile siedem P, oznaczający tak naprawdę wersję Pro. Mamy tutaj w tym roku na rynku dwie wersje, taką zwykłą Mobile siedem, no i właśnie tą profesjonalną. Mają one kilka różnic, oczywiście jest też różnica w cenie, ale sobie do tego później przejdziemy. Ja przez ostatnie dni miałem okazję testować tą lepszą, bardziej zaawansowaną, no i muszę Wam powiedzieć, że ten gimbal naprawdę robi wrażenie i myślę, że może stać się hitem sprzedażowym, jeśli chodzi właśnie o gimbale do smartfona. Naprawdę bardzo przyjemnie się go użytkuje, ale do samego komfortu pracy, jego możliwości zaraz sobie dojdziemy. Jeśli chodzi o tego gimbala, czyli D J I Osmo Mobile siedem P, czyli ten najbardziej zaawansowany gimbal, generalnie jego konstrukcja jest bardzo podobna jak tych poprzednich, to znaczy mamy tutaj ten rozkładany uchwyt, dodatkowo jest selfie stick, on nie jest jakiś potężny, w sensie fajnie to się sprawdzi przy vlogowaniu, natomiast jeśli chcielibyście coś z góry nagrać, no to on nie da Wam jakiejś mega wysokości, ale to przy tych sprzętach nie jest najważniejsze. Bardzo fajną też sprawą jest tutaj tripod. Ok, akurat w lesie, tu gdzie teraz nagrywamy, może on jakoś spektakularnie się nie przyda, ale jeśli byście zwiedzali jakieś miasto i chcieli nagrać na przykład jakiś wywiad czy cokolwiek, no to możecie go właśnie postawić na jakimś murku i w prosty sposób sobie po prostu nagrywać. No i tutaj oczywiście to wszystko bazuje na takim zaawansowanym klipsie. Dlaczego mówię zaawansowany? Ze względu na to, że mamy tutaj taki specjalny patent pozwalający na to, żeby jednocześnie ten klips działał nam też interaktywnie z samym tym gimbalem. On jest na razie wyłączony, natomiast jak go włączymy, to będziemy mieli dostęp oczywiście do samego joysticka, którym możemy sobie regulować nachylenie tego gimbala i tak dalej. Mamy tutaj oczywiście trójosiową stabilizację. Do tego dochodzi konstrukcja, która jest znana również z poprzednich wersji tego gimbala, cechująca się naprawdę fajnym, wytrzymałym akumulatorem. Tutaj D J I deklaruje nawet do dziesięciu godzin korzystania. Ja Wam mogę powiedzieć, że w takim normalnym użytkowaniu on spokojnie wytrzyma na jeden pełny dzień pracy. Jak będziecie go trochę rzadziej używać i często od razu wyłączać, to tak naprawdę nawet przez kilkanaście godzin takiego realnego użytkowania on jest w stanie pracować. Natomiast największą nowością jest ten tak naprawdę czujnik, czujnik z kamerą połączony w zasadzie z lampą. I jak się domyślacie, jeśli oglądaliście inne moje filmy, to generalnie konkurencja zaoferowała już jakiś czas temu ten genialny patent, bo nie boję się tego powiedzieć, a mianowicie mam możliwość tak naprawdę interaktywnego działania, nagrywania siebie, ze względu na to, że jak tylko my się poruszymy, to ta kamera tak naprawdę jest w stanie z nami podążać i zaraz pokażę Wam, jak to wszystko fajnie działa. Kładziemy sobie teraz tego gimbala gdzieś tutaj, a następnie musimy skalibrować ten czujnik, który odpowiada za wykrywanie jakiegoś obiektu, w tym przypadku to będę ja. Jak widzicie, dodatkowo nam się świeci lampa, możemy ją zmienić na barwę chłodną oraz ciepłą. No i teraz jest pokazane, że jest czerwone światło, więc on tak naprawdę, ten czujnik na razie nie działa. Natomiast wystarczy, że pomachamy do niego. Jak widzicie, wykryła nas. No i ta kamera zaczyna się już ruszać, a to oznacza, że po prostu nas wykryła. Jak widzicie, możemy sobie odejść.
I ona będzie się poruszać. Kiedy na przykład chodzę i będę coś Wam chciał tutaj pokazać albo z kimś porozmawiać, nie ma żadnego problemu, żeby po prostu to się udało. O, jak widzicie, bardzo szybko dosyć biegam. No, powiem Wam, że naprawdę te ruchy są bardzo szybkie, a ta kamera nadąża. Zobaczmy jeszcze, jak to działa, jak będziemy szli sobie z taką kamerą. Jak widzicie, automatycznie się odnalazła. No i możemy iść w ten sposób właśnie z tym gimbalem. Schowamy sobie już tylko to. Mamy doświetlenie. No i tak naprawdę mamy sytuację, w której ta kamera powoduje, że bez żadnej aplikacji, chociaż można oczywiście zainstalować D J I Mimo, ten telefon nas będzie śledził. No, poprzez oczywiście właśnie ten czujnik, także naprawdę fajnie to działa. Co więcej, można sobie tutaj ustawić jednym gestem, wskazując literkę L, aby był to kadr taki inteligentny, idealny do vlogowania, dzięki czemu wasza twarz jest w jednej trzeciej tego kadru, natomiast krajobraz jest pokazywany na dwóch trzecich. Naprawdę bardzo fajnie może się to sprawdzić. A dodatkowo sam ten inteligentny odbiornik, oprócz tego, że ma wbudowaną lampę czy też kamerę, to ma możliwość przechwytywania dźwięku bezpośrednio z D J I Mic Mini. Ja niestety nie mam tego mikrofonu, mam ich normalną wersję, która swoją drogą też jest bardzo dobra, jakość do ceny naprawdę jest tutaj na propsie. Natomiast gdybyście właśnie chcieli wyposażyć się w ten miniaturowy ich mikrofon, no to tutaj dzięki właśnie też temu odbiornikowi jesteście w stanie od razu go używać bez żadnego dodatkowego tak naprawdę odbiornika. Całość możecie kontrolować z pomocą joysticka, te ramię dzięki temu jest się w stanie płynnie ruszać, macie możliwość stabilizacji konkretnych osi. Mamy tutaj takie trzy główne tryby, jest też przycisk do blokowania konkretnego trybu, ale jeśli chcecie odblokować pełen potencjał tak naprawdę możliwości tego gimbala, to powinniście skorzystać z aplikacji D J I Mimo, która tak naprawdę ma dodatkowe, znów usprawnione tryby, na przykład śledzenia obiektów czy śledzenia jakiejś grupy ludzi, dzięki czemu właśnie możecie sobie na ekranie zaznaczyć po prostu palcem po ekranie waszego telefonu, kogo i jak chcecie śledzić. Do tego dochodzi bardzo dużo różnych opcji, którymi też możecie się wspierać nawet przy nagrywaniu takich profesjonalnych, no a przynajmniej już półprofesjonalnych filmów, bo myślę, że do takich amatorskich nagrań to nawet ta aplikacja nie jest wymagana. Także pod względem konstrukcji, jak widzicie, tutaj firma D J I usprawniła tą konstrukcję znaną z poprzednich generacji tych smartfonowych gimbali. Nie powiem, że to są jakieś rewolucyjne zmiany, bo swego czasu na rynku już pojawiały się podobne gimbale, ale mam wrażenie, że D J I po prostu to dopracowało i naprawdę dobrze to działa, jednocześnie zachowując swoją intuicyjną formę, no bo tak naprawdę włączenie tego gimbala i uruchomienie poprzez konkretny gest albo wykrycie naszej twarzy powoduje, że od razu możemy uzyskać dostęp do profesjonalnego nagrywania z płynnym śledzeniem, nawet jeśli nie ma kto nas nagrywać. Możemy wszystko tak naprawdę sami robić i to jest chyba najlepsza rzecz, no bo z jednej strony właśnie jesteście w stanie nagrywać takie filmy trzymając tego gimbala w ręku, możecie go nawet trochę wychylić poprzez tego wbudowanego, a raczej rozbudowywanego selfie sticka, no albo z drugiej strony postawić na tym tripodzie i włączyć tą funkcję, a raczej zmienić na przykład ten czujnik, aby był też nastawiony na stronę, w której znajdują się kamery, no i automatycznie nas będzie śledził. To jest naprawdę świetna sprawa i myślę, że dla wielu osób to może być rzecz, dla której po prostu dopłacą właśnie do tej wersji lepszej, profesjonalnej, aniżeli wybierać tą podstawową. Choć oczywiście z drugiej strony, jeśli możecie na przykład używać aplikacji albo nie jest to dla Was problemem, nie uważacie, że wprowadza to dyskomfort w Waszej pracy lub po prostu często siebie nie śledzicie, tylko nagrywacie jakieś kadry do przodu, to wiem, że dla niektórych może być to po prostu bajer, którego nie będą wykorzystywać. Zresztą ogólnie D J I Mimo powoduje, że mamy możliwość korzystania z wielu opcji, no, których nie możecie zrobić na samym gimbalu, ze względu na to, że ta apka też ma możliwość wykrywania scen, które aktualnie nagrywamy i jest nam w stanie na przykład zaproponować kadrowanie, czy dać nam jakieś sugestie dotyczące fotografowania konkretnych miejsc, aby po prostu łatwiej uchwycić świetne ujęcia. Choć tutaj oczywiście z takich podstawowych rzeczy, które możecie sobie zrobić w tej aplikacji, to między innymi ustawianie właśnie śledzenia jakichś scen z udziałem wielu osób, wykrywanie samych też obiektów, płynne śledzenie zoomu, dzięki czemu na przykład jak właśnie używacie tej funkcji, zoomujecie albo oddalacie sobie jakiś obiekt, to wygląda to płynniej. No i z drugiej strony jest oczywiście ta sztandarowa funkcja inteligentnego śledzenia, która umożliwia szybką zmianę wyboru. Jeśli chodzi o samą wydajność, to tutaj tak naprawdę rewolucji nie doczekaliśmy się, ale gimbal ten oferuje naprawdę bardzo wysoką jakość tych ujęć, które możemy osiągnąć właśnie wkładając tutaj smartfona. Ja to kręciłem przy użyciu iPhone'a szesnaście i też iPhone'ów szesnaście Pro, w związku z tym no generalnie są to jedne z lepszych, najlepszych telefonów do kręcenia wideo, przynajmniej moim zdaniem. Dodatkowo z pozostałych rzeczy warto zaznaczyć, że sam ten gimbal może pracować jako powerbank. Jeśli wasze urządzenie się rozładowuje, to za pomocą właśnie tego sprzętu możecie sobie doładować na przykład smartfona. Fajne jest też to, że tutaj mamy ten magnetyczny uchwyt, dzięki czemu możecie sobie włożyć z tym uchwytem na przykład telefon do waszej kieszeni, a następnie od razu w mgnieniu oka od tak, na przykład jak akurat uchwycicie jakiś kadr, będziecie chcieli na przykład na jakiejś wycieczce coś nagrać, możecie go przyłożyć i od razu będziecie mogli nagrywać. Dodatkowo możecie korzystać z obsługi tego gimbala na przykład na Apple Watchu. Tutaj D J I przygotowało specjalną aplikację. Także reasumując, wydaje się, że jest to jeden z najlepszych, najbardziej zaawansowanych gimbali do smartfonów, które obecnie możecie kupić. D J I oferuje naprawdę bardzo wysoką jakość połączoną z zaawansowanym tym modułem śledzącym, który dla wielu osób może być naprawdę bardzo fajnym pomysłem. Natomiast to nie jest też tak, że oni to wymyślili. Na rynku można spotkać inne podobne konstrukcje, które oferują to, choć mam wrażenie, że D J I udoskonaliło po prostu funkcję właśnie tego śledzenia i naprawdę dobrze to wypada. Jeśli chodzi o samą cenę, no te gimbale do najtańszych nie należą. Tutaj ta lepsza, droższa wersja powinna kosztować w granicach dziewięćset do tysiąca złotych. Z kolei jeśli chodzi o tą tańszą wersję D J I Osmo Mobile siedem, ona będzie w granicach sześciuset do siedmiuset złotych. Także tyle ode mnie. Jak widzicie, ten gimbal jest naprawdę bardzo zaawansowany. Do najtańszych nie należy, ale myślę, że jeśli chcecie zabierać go przez następne kilka lat w podróż albo na co dzień vlogujecie, to naprawdę Wam ten sprzęt może się podobać. Dlatego linka do niego Wam zostawiam na dole, a ode mnie to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!